Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki i zapraszam Was na Wasz horoskop na miesiąc marzec. Zaczniemy od spraw zawodowych. Cóż takiego tutaj się Wam szykuje? Mamy w sprawach zawodowych Króla Pucharów, który jest kartą bardzo pozytywnie nastawioną do Was i zapowiada Wam, że dostaniecie jakąś dobrą wiadomość, dobrą informację, która podniesie Was na lepszy, wyższy poziom, Waszą psychikę, Wasze tutaj nastawienie do życia i pokaże Wam nowe możliwości zarobkowania, nowe możliwości wykonywania Waszej pracy, czy też wejścia na zupełnie nowy etap spraw zawodowych, na otwarcie się na nową drogę w sprawach zawodowych. W sprawach finansowych, takich tych większych, grubszych, mamy szóstkę denarów, czyli pokazuje nam ona, że przy odpowiednich działaniach Waszych, przy odpowiednim tutaj takim nastawieniu psychicznym praktycznym i praktycznym, będziecie mogli odłożyć sobie, zacząć odkładać sporą gotówkę na to, żeby zrealizować później swoje własne marzenia. Pamiętajcie tylko, że jeżeli jesteście tutaj osobami, które mają własną firmę, to ta karta jak najbardziej jest dla Was pozytywna. Natomiast jeżeli jesteście pracownikami, to ta karta może zapowiadać, że niedokładnie taką kwotę uda Wam się odłożyć w tym miesiącu, jaką byście chcieli, ale na pewno jest ona jednak kartą pozytywną. A więc tutaj daję Wam szansę na to, że te sprawy zawodowe zaczną się u Was rozkręcać z każdym dniem coraz, coraz lepiej. Co będzie się działo w takich tematach spraw codziennych, zawodowo-finansowo-rodzinnych? Mamy tutaj czwórkę mieczy. Pokazuje ona, że Wasze działania będą skierowane albo tutaj wokół <clears throat> jakichś spraw szkolnych Waszych dzieci czy wnuków, albo będzie tutaj taki okres wyciszenia Waszego własnego, skoncentrowania się na tym, czego byście pragnęli, czego oczekujecie od życia i w jaki sposób możecie tutaj lepiej się rozwinąć i czego możecie się nauczyć. Jest to bowiem karta i szkoły, i takiego sanatorium, takiego czasu, w którym my jakby poświęcamy sobie dla siebie samego i pielęgnujemy swoje plany, swoje marzenia, żeby móc z nich później dobrze korzystać. Co będzie się działo w tematach nauki, w tematach tutaj rozwoju? Mamy pokazaną czwórkę buław, okres taki bardzo radosny, wakacyjny wręcz, tak, czyli pełen tutaj jest Bóg Słońca, radość, a więc jakby plany, tworzenie takich planów odnośnie tego, co da Wam radość i odnośnie tego, co pozwoli Wam lepiej pokazać. Wiadomo, że w wakacje, podczas urlopu jesteśmy radośniejsi, wypoczęci, a więc co pozwoli Wam tutaj wykonywać swoją pracę i równocześnie czuć się mimo wszystko wypoczętym, czuć się bardziej radosnym, czyli ta karta mówi o tym, że wielu z Was podejmie być może jakieś szkolenia, albo będzie chciało się przebranżować, będzie coś tutaj robiło, będzie coś się uczyło w tym kierunku, czegoś się uczyło, żeby ta praca, jaką wykonujecie, była dla Was łatwiejsza i sprawiała Wam więcej radości. W temacie sławy mamy trójkę buław, która to karta pokazuje takie przygotowywanie się do wejścia na nową drogę, tak? Czyli tak jakbyście już światu pokazywali, że słuchajcie, tutaj jestem, ja to i to potrafię, to i to zrobię, takie i takie osiągnięcia mam już za sobą, tak? Czyli pokazuje Wam, że jest dla Was otwarta, otwiera się dla Was specjalna droga, nowa droga, na którą jeżeli wejdziecie, będziecie nią podążali, to macie szansę tutaj zdobyć zupełnie nową pozycję i równocześnie sławę. W temacie, w dziale spraw zdrowotnych mamy tutaj boginię Atena, która pokazuje, jest boginią wielkiej siły fizycznej i psychicznej. Jest taką mocną, mocną tutaj kartą. Pokazuje ona, że wszystko w Waszym zdrowiu będzie dobrze. Możecie się skoncentrować na jakby zbliżyć do Waszej siły, Waszej podświadomości i zacząć realizować swoje własne marzenia. Co da Wam oczywiście też większą siłę przebicia. Co będzie się działo w tematach spraw uczuciowych? Mamy tutaj cesarza, mamy tutaj boga Zeusa, który pełen siły, pełen tutaj takiej radości życia, pokazuje Wam, że cieszcie się tym, co macie, doceniajcie to, co macie, cieszcie się swoimi partnerami, swoimi partnerkami i wyciągajcie z tego związku tyle, ile się da, w sensie dajcie z siebie jak najwięcej i oczekujcie tego samego od swoich partnerów. W temacie tutaj spraw realizacji planów, marzeń, osiągnięć, projektów mamy tutaj boginię ogniska domowego, która zapewnia, że zwłaszcza takie będzie jakby dbała o to, żeby wszelkie wasze osiągnięcia, plany związane zwłaszcza z budowaniem domu, rodziny, ogniska domowego były jak najbardziej zrealizowane, tak? A więc równocześnie to jest takie nawiązanie do osób, do tych wodników, które są samotne, że dla Was ten miesiąc, jeżeli tylko dołożycie starań, jeżeli tylko otworzycie się na nowe znajomości, to może Wam tutaj zaowocować jakąś bardzo fajną, ciekawą znajomością, nowym partnerem, nową partnerką na Waszej drodze i będziecie mogli korzystać z tego związku, pełną piersią będziecie mogli czerpać radość z niego. Co będzie się działo w temacie spraw wyjazdów, podróży, takiej wolności poruszania się po świecie? Mamy tutaj kartę pracy, typową kartę pracy, która pokazuje, że jakby ten miesiąc będzie dla Was bardziej miesiącem takiej organizacji, przygotowywania się do spraw zawodowych, organizowania sobie swojego warsztatu zawodowego, przygotowywania się do tego, co chcielibyście robić, albo do tego, co robiliście, a teraz z racji tam wirusa zostało, czy z innego powodu zostało to wszystko zatrzymane. A więc będzie to dla Was przede wszystkim miesiąc pracy, skupienia się na tworzeniu czegoś, na budowaniu, a więc jakby ten temat wyjazdów, podróży w najbliższym czasie, nie w najbliższym miesiącu nie będzie aż tak bardzo Was tutaj interesował. Moje drogie wodniki, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam za miesiąc na kolejny horoskop. Do usłyszenia.